Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj kolejne radio marki TechniSat. Tym razem jest to kompaktowa wieża DIGITRADIO siedemset. Urządzenie już z nieco wyższej półki, świetnie wyposażone, jeżeli chodzi o funkcje. Oprócz radia F M na pokładzie jest też cyfrowe radio D A B plus. Mamy też dostęp do radia internetowego. Jest też oczywiście łączność Bluetooth do przesyłania muzyki z Waszych telefonów. Dodatkowo mamy też oczywiście odtwarzacz płyty C D, czyli również tradycyjne płyty będziecie mogli na tym radiu sobie odtwarzać. Tak więc świetne urządzenie, które możecie postawić tak naprawdę wszędzie. W kuchni, w salonie, w sypialni, w biurze. Tak więc jak widzicie, bardzo wszechstronne zastosowanie. No i w dzisiejszej recenzji pokażę Wam budowę i wykonanie tego radia. Zapoznamy się też z jego obsługą. No i oczywiście będziecie też mogli posłuchać, jak gra radio TechniSat DIGITRADIO siedemset. Ok, na początek oczywiście zawartość zestawu, czyli w tym dużym żółtym pudełku, które widzieliście przed chwilą, znajdziemy wieżę oraz pilota zdalnego sterowania i instrukcję obsługi. Teraz jeżeli chodzi o wykonanie poszczególnych elementów. Zacznijmy może sobie od naszej wieży. Obudowa wykonana z metalu i teraz trzeba przyznać, że jest to bardzo dobrej jakości rozwiązanie. To wszystko jest skręcane na śruby, bardzo ładne pasowanie poszczególnych elementów. Front również, jak widzicie, jest wykonany z metalu. Pokrętła są z tworzywa sztucznego, po środku wyświetlacz kolorowy o przekątnej dwa przecinek cztery cala. Za chwileczkę Wam pokażę, jak ten wyświetlacz świeci. Przyciski sterujące pod spodem, wyjście na słuchawki. No i tak naprawdę na froncie to jest tyle. Jedyna moja uwaga, jeżeli chodzi o wykonanie tutaj tego frontu, to wpuszczane tutaj te pokrętła w obudowę, przez co musimy sterować po prostu przyciskając tutaj palcem i sterując w ten sposób dźwiękiem lub też funkcjami urządzenia. O ile sterowanie dźwiękiem jest bardzo łatwe, to już to małe kółeczko w ten sposób sterowane jest nieco trudniejsze w obsłudze, aczkolwiek oczywiście jest to kwestia gustu, a jak wiemy, o gustach się nie dyskutuje. Teraz jeżeli chodzi o jakieś pozostałe elementy, to zobaczcie, od góry tutaj mamy gładką powierzchnię, po bokach jedynie otwory wentylacyjne. No i teraz zobaczmy na tylny panel.
Tak wygląda ten panel do podłączenia takich urządzeń zewnętrznych. Mamy wejście A U X, czyli możemy oprócz tych wszystkich funkcji łączności, które Wam już wymieniłem na wstępie, również podłączyć jakieś urządzenie zewnętrzne w sposób tradycyjny za pomocą tutaj przewodu jack. Dwa wyjścia dźwięku, kanał prawy oraz lewy, oznaczone kolorami za pomocą takich cinczy i to Wam zaraz pokażę. No i jest też antena teleskopowa do odbioru stacji radiowych. Jak widzicie, innych tutaj wejść, wyjść w tym urządzeniu nie znajdziemy. Teraz jeżeli chodzi o głośniki, jak widzicie, mamy do dyspozycji dwa głośniki. Głośniki tutaj w takiej drewnianej obudowie, prawdopodobnie jest to jakaś sklejka. Na froncie maskownica z logiem marki TechniSat. Dobrze prezentują się, jeżeli chodzi o design i myślę, że też jeżeli chodzi o wykonanie, również nieźle to wygląda. Teraz jeżeli chodzi o podłączenie, to jak widzicie mamy pojedynczy przewód, który wpinamy bezpośrednio do odpowiedniego tutaj gniazda w naszej wieży. I tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o podłączenie takiego głośnika. Teraz jeżeli chodzi o moc tych głośników, są to głośniki dwudziestowatowe, czyli mamy tutaj łącznie czterdzieści watów mocy muzycznej i są to głośniki dwudrożne. Teraz jeszcze został nam pilot zdalnego sterowania. Jak widzicie, konstrukcja dość duża jak na pilota od wieży. No i to jest, myślę, duży atut tego rozwiązania, ponieważ jak widzicie mamy duże przyciski, one są miękkie, podgumowane, bardzo dobrze pracują, nie klikają. No i mamy na tym pilocie umieszczone wszystkie funkcje, dzięki czemu będziemy mogli zdalnie obsługiwać to urządzenie bez konieczności właśnie korzystania z tych przycisków mechanicznych. Jest też możliwość obsługiwania, zarządzania tą wieżą za pomocą aplikacji mobilnej, aplikacji Connect, którą pobierzecie sobie ze sklepu Google Play czy też ze sklepu App Store na swoje telefony. Ok, jak widzicie, ja sobie już podłączyłem radio do zasilania, podłączyłem sobie też z tyłu głośniki. I teraz zobaczcie, radio nam się uruchamia akurat w języku niemieckim, więc pierwszą rzeczą, którą musimy zmienić, to jest oczywiście wybór języka. Możemy to zrobić za pomocą tego pokrętła, które Wam pokazywałem. Możemy też sterować za pomocą przycisków tutaj, które są na obudowie tego radia, ale najwygodniej będzie to zrobić za pomocą dołączonego pilota zdalnego sterowania i ja tym pilotem będę teraz się posługiwał. Jak widzicie, wybieramy język polski, zatwierdzamy.
I teraz możemy już przejść do kreatora konfiguracji tego naszego urządzenia. Więc klikamy tak, wybieramy format czasu, niech to będzie dwudziestoczterogodzinny, aktualizację przez internet, czy też przez radio cyfrowe lub też analogowe. Wybierzmy aktualizację przez internet, następnie ustawiamy sobie strefę czasową, funkcję D S T możemy włączyć lub też nie. Zachowaj połączenie z siecią, czyli ustawienia naszego internetu, więc wybieramy, że chcemy wyszukać naszą sieć. I teraz tak, region, większość Europy, tutaj nie ma jakiegoś wyboru, wyszukują nam się sieci Wi-Fi w naszej okolicy. I jak widzicie, bez problemu moje sieci zostały wyszukane i działa to radio zarówno w paśmie dwa cztery, jak też w paśmie pięć gigaherca, czyli tutaj mamy już to Wi-Fi dwuzakresowe wyższej generacji. Następnie łączymy się z wybraną siecią tutaj Wi-Fi naszą i możemy to zrobić za pomocą właśnie kodu PIN, za pomocą przycisku W P S na routerze lub też możemy to pominąć i w tradycyjny sposób wpisać sobie tutaj hasło do naszej sieci. Po wpisaniu hasła następuje łączenie z siecią internetową i już za moment będziemy mieć dostęp do internetu i oczywiście dostęp do radia internetowego, stacji internetowych z całego świata. Ok, teraz tutaj zatwierdzamy konfigurację i od tego momentu radio już jest gotowe do pracy. W trybie czuwania na wyświetlaczu mamy datę oraz aktualną godzinę i też informację o zasięgu sieci Wi-Fi. Jeżeli chodzi teraz o konfigurację poszczególnych tutaj stacji radiowych, to zaczniemy sobie od radia D A B plus. Następuje automatyczne przeszukanie wszystkich stacji. I jak widzieliście, wszystkie stacje zostały wyszukane i tak naprawdę mamy już dostęp do naszego radia. Możemy sobie tutaj już bez problemu słuchać muzyki. Jeżeli chodzi o tutaj jakość dźwięku, to sobie za chwileczkę będziemy już sprawdzać na plikach testowych. Natomiast tutaj, jak widzicie, mamy też funkcję R D S, mamy opisy poszczególnych pozycji. Dodatkowo możemy tutaj zmieniać sobie te opisy, rozszerzać. Możemy na przykład sprawdzać sobie błędy sygnału, natężenie sygnału. Mamy logo stacji radiowej nadawanej. Możemy sprawdzić sobie szybkość transmisji i też jakim kodekiem jest dane radio kodowane, lub też ustawić sobie opcję data dzisiejsza na wyświetlaczu. Tak więc jak widać, radio D A B plus Działa tutaj bez problemu. Wracamy do naszego głównego menu i teraz przejdźmy sobie do radia F M. Zobaczmy, jak to będzie tutaj wyglądało. Tutaj nie mamy możliwości automatycznego przeszukania całego pasma. Po prostu przyciskając przycisk skan na pilocie wyszukujemy sobie najbliższą stację radiową i możemy taką stację sobie zapisać pod którymś z przycisków na pilocie, czyli na przykład przytrzymujemy dłużej jedynkę, program zostanie zapisany i on będzie już na liście naszych kanałów pod numerem pierwszym. Jeżeli chcemy wyszukać sobie kolejne kanały, to znowu przycisk skan na pilocie i kolejny kanał, który zostanie wyszukany, będziemy mogli dodać do naszej listy kanałów. Jak widzicie, jest to R M F F M. Zaprogramujemy go na pozycji drugiej na pilocie. No i jak widać, został on dodany do listy. Jeżeli sobie wejdziemy teraz do listy kanałów zaprogramowanych poprzez tutaj przycisk preset, to jak widzicie, mamy dwie stacje już zaprogramowane na naszej liście kanałów, natomiast niestety nie mamy tutaj nazw naszych stacji radiowych, tylko jedynie częstotliwości. Jest to niestety identycznie jak w przypadku innych modeli radioodbiorników marki TechniSat, czyli przy radiu F M mamy tylko częstotliwości, natomiast jeżeli sobie byśmy chcieli przypisać pod dane przyciski radia cyfrowe D A B plus, to tam będziemy oczywiście mieli już pełne nazwy stacji radiowych. Zarówno dla radia F M, jak też dla radia D A B plus możemy zaprogramować na liście do czterdziestu stacji radiowych i jest to niezależne, czyli czterdzieści stacji dla radia D A B plus oraz czterdzieści stacji dla radia F M. I później oczywiście będziemy mogli z tych list sobie bardzo łatwo, bardzo szybko korzystać. Wchodzimy do menu głównego i teraz zobaczmy, mamy tutaj dostęp do radia internetowego. I teraz jeżeli chodzi o obsługę, to jak widzicie, mamy tutaj listę stacji i tutaj możemy sobie brać, z jakiego kraju radia chcemy słuchać. I na początku mamy oczywiście kontynent, później jest do wyboru kraj na przykład i następnie już możemy wybrać sobie wszystkie stacje, popularne stacje dla tego kraju i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jak widzicie od razu mamy dostęp do setek stacji radiowych akurat z tego kraju i od razu będziemy w stanie dowolną stację sobie uruchomić na naszym radioodbiorniku. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze o radio internetowe, to oprócz stacji radiowych mamy też dostęp do podcastów i takie podcasty również możemy sobie wyszukiwać według krajów, czyli również wybieramy kontynent, Następnie wybieramy sobie jakiś tutaj kraj dowolny, może niech to będzie Polska. I teraz, jak widzicie, mamy już dostępne wszystkie podcasty dla Polski, które będziemy oczywiście mogli sobie tutaj bez problemu na tym radiu słuchać. Wracamy do naszego menu głównego. Omówiliśmy sobie radio F M, D A B plus oraz radio internetowe. Teraz pozostało nam jeszcze archiwum muzyki i tutaj znajdziemy na przykład serwery multimedialne. Jeżeli macie jakieś dyski sieciowe, na których macie udostępnioną na przykład muzykę, to jak najbardziej będziecie mogli z tego sobie też korzystać, przeglądać takie dyski i odtwarzać sobie właśnie muzykę z takich miejsc. Mamy też możliwość tworzenia sobie tutaj jakiś list odtwarzania właśnie z tych naszych serwerów. Wyczyść listę odtwarzania, usuń U P N, konfiguracja systemu i powrót do głównego menu. No i teraz tutaj przechodzimy niżej. Mamy tutaj połączenie Bluetooth, ale to Wam pokażę już na końcu. Następnie jest C D, czyli możliwość odtwarzania płyt właśnie tutaj C D. Jak widzicie, wysuwa nam się kieszeń na płyty i w ten sposób możemy sobie tutaj odtwarzać muzykę z takich płyt. Możemy też odtwarzać utwory M P trzy zapisane na płytach C D. Główne menu i przechodzimy sobie jeszcze nieco niżej. I ostatnia pozycja to jest wejście liniowe A U X, czyli podłączenie jakichś urządzeń zewnętrznych przewodowo, co Wam już przed chwileczką pokazywałem. Nieco niżej mamy konfigurację systemu i to jest ostatnia funkcja tego naszego głównego menu, gdzie możemy na przykład sobie ustawić czas zasypiania. Następnie mamy do dyspozycji equalizer i tutaj mamy kilka trybów muzyki: płaski dźwięk, jazz, rock, kino, muzyka poważna, pop, wiadomości, mój korektor. Następnie dostęp do ustawień sieci, ale to sobie już robiliśmy na początku za pomocą kreatora, więc tego nie będę Wam drugi raz pokazywał. Ustawienia daty i czasu, ustawienia alarmów, czyli budzików i do dyspozycji mamy dwa alarmy, które możemy sobie zaprogramować. Też bardzo łatwo tutaj z pilota możemy je uruchomić. Mamy tutaj dwa przyciski odnośnie alarmów, więc po prostu programujemy sobie dany alarm o danej godzinie, na czym ma się uruchomić, czy na radiu internetowym, radiu D A B plus, radiu tutaj F M. I też mamy tutaj możliwość ustawienia głośności takiego alarmu, czyli jak głośno to radio ma nam grać. Po zapisaniu taki alarm będzie już zaprogramowany. Ok, oprócz alarmów mamy też wybór języka, podświetlenie wyświetlacza, Możemy to sobie regulować zarówno w trybie czuwania, jak też w trybie działania samego radia. Przywracanie ustawień fabrycznych, aktualizacja oprogramowania poprzez sieć, ten wstępny kreator konfiguracji, który już przechodziliśmy, polityka prywatności, informacje o urządzeniu i tak naprawdę to jest wszystko. I teraz na koniec już przejdźmy sobie do właśnie tej łączności Bluetooth. Pokażę Wam, jak sparować tą wieżę z telefonem oraz posłuchamy sobie jakości dźwięku, jaki ta wieża nam oferuje. Ok, przechodzimy więc do ustawień naszego radia Bluetooth. Wybieramy opcję Bluetooth. Teraz w naszym telefonie wybieramy DIGITRADIO siedemset. Następuje parowanie urządzenia. Klikamy sparuj. No i tak naprawdę od tego momentu mamy już nasz telefon sparowany z wieżą i możemy sobie już słuchać teraz muzyki prosto z telefonu na naszej wieży. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w praktyce. No i teraz zobaczcie, ja sobie uruchomiłem muzykę na telefonie. Mamy połączenie z wieżą. No i teraz posłuchajcie jakości dźwięku.
Mamy też możliwość oczywiście zmiany utworów za pomocą przycisków, czy to na obudowie radia, czy też na pilocie zdalnego sterowania. Jak widzicie, pełne sterowanie, nie ma tutaj problemu z komunikacją. Oczywiście możemy też zatrzymać utwór, wznowić, więc tutaj wszystko działa tak, jak moim zdaniem powinno działać. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to jak słyszeliście, wieża gra bardzo głośno, czysto, mamy świetne basy, tak więc no, jak dla mnie dźwięk na wysokim poziomie, aczkolwiek od razu Wam mówię, że ja nie jestem jakimś ekspertem, jeżeli chodzi o muzykę, dlatego też tutaj już Wy sami musicie ocenić te walory muzyczne tego urządzenia. Ok, myślę, że na dzisiaj to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję wieży TechniSat DIGITRADIO siedemset. Jak mieliście okazję zobaczyć, mamy tutaj do czynienia z urządzeniem już wyższej klasy o bardzo dużych możliwościach. Oprócz tutaj dostępu do radia cyfrowego D A B plus, mamy też dostęp do radia F M. Mamy możliwość podłączenia urządzeń poprzez Bluetooth i słuchania muzyki z urządzeń mobilnych. Możemy też słuchać muzyki z płyt C D oraz z płyt M P trzy. Oczywiście jest też możliwość podłączenia jakichś urządzeń przewodowo za pomocą złącza A U X. No i chyba największy atut, czyli dostęp do radia internetowego, czyli do stacji radiowych z całego świata. No i też jeszcze jest opcja słuchania muzyki z serwerów multimedialnych, czyli z naszych serwerów N A S, dysków sieciowych, które macie gdzieś w domu. Tak więc jeżeli chodzi o funkcję radia TechniSat DIGITRADIO siedemset, to mamy tutaj wszystko, co na chwilę obecną dostępne jest na rynku. No i oczywiście jeżeli chodzi o jakość dźwięku, mocne głośniki dwa razy dwadzieścia watów, czyli czterdzieści watów mocy muzycznej, świetny bas, bardzo dobra jakość dźwięku. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na świetnego pilota zdalnego sterowania, który jest dołączony do tego radia. No i też, tak jak wspominałem, mamy możliwość korzystania z aplikacji mobilnej na naszych telefonach, z aplikacji Connect, którą też będziecie mogli sterować i zarządzać właśnie tą wieżą. Tak więc na dzień dzisiejszy w cenie do tysiąca złotych chyba jedna z ciekawszych wież, jakie możecie spotkać na rynku. Z mojej strony dzisiaj to by było już tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał Wam się podobał, to jak zwykle proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!